Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, także fale zalewały łódź, on zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro, i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni, kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, przez serca Maryi, abyśmy mogli doświadczyć mocy Jezusa w naszym życiu, aby Jezus nas uratował, abyśmy wierzyli, że On może nas ocalić. I ocali, bo kocha nas. Shala Maria vesamaretolon, hala la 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 la, hala heno heno heno, Adonai, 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 Adonai. Pewnego razu Pan Jezus wchodzi do łodzi po trudnym dniu ewangelizacji, bycia cały czas z ludźmi, kiedy głosił słowo, kiedy czynił cuda, kiedy modlił się z nimi. Poszli za nim jego uczniowie, bo pragnęli zawsze być ze swoim mistrzem, gdziekolwiek on, tam oni. Jeżeli był w łodzi, oni chcieli być również tam, gdzie on. Chcieli płynąć razem z nim. Nie wyobrażali sobie, żeby mogło być inaczej.
Ale Pan Jezus zaraz po tym, wymęczony, kładzie się na wezgłowiu łodzi i po prostu zasypia głębokim snem. W tym czasie, kiedy płyną, nagle powstaje wielka burza na jeziorze. A właśnie na tym jeziorze Genezaret często zdarzają się właśnie takie nagłe burze. Niespodziewanie pojawiają się, są intensywne gromy, pioruny i w pewnym momencie szybko się kończą. Dlatego to jezioro nie jest bezpieczne. I tak było i tym razem. Wielka burza na jeziorze. Fale ogromne zalewają łódź. Wieje wielki wiatr. Gromy, pioruny, chmury, nic nie widzą, jest tak ciemno pod wpływem tej burzy. Łódź jeszcze trochę i zatonie razem z nimi. Czy była to tylko burza związana z takim po prostu zachowaniem natury, że takie zjawiska się pojawiają, to jest normalne w naturze? Czy jest to też związane z jakimś działaniem zła? A może również Bóg pozwolił na to, żeby ta burza powstała pod wpływem złego, złych duchów, które chciały zatopić Jezusa i apostołów. Może to był również właśnie taki motyw. W każdym razie, w każdym razie ta burza była przerażająca dla nich. Nigdy nie doświadczyli takiej burzy w swoim życiu. Przecież jest z nimi Jezus. Nic im się nie może stać. Ale z drugiej strony bardzo się boją, a może jednak się może coś stać. Może tak, jest nadzwyczajnym człowiekiem, ale jednak nie jest synem Boga, nie jest Mesjaszem. Przecież gdyby Jezus był nim, to by wstał na pewno i nie pozwolił i na to, żeby ta burza dalej była. On sobie śpi. Głęboko, ale jest z nimi. Jakby nie było tam Jezusa, na pewno by zakończyło się to tragicznie. Wszyscy by utonęli. Na pewno tak by było. Jezus sobie śpi, ale przecież tak naprawdę czuwa. Jako Bóg nie śpi. Jako człowiek, Syn Boży, tak, śpi. Jego ciało odpoczywa.
Nabiera siły. Ciało tego potrzebuje, także ciało Jezusa tego potrzebowało. Ale a, apostołowie są wezwani, żeby w tym czasie czuwać, żeby płynąć, żeby wylewać wodę z łodzi, która już była tak bardzo, e, tak wiele jej było w łodzi, więc napracowali się, byli przemęczeni, niewyspani. Ale nie chcieli Pana Jezusa angażować w to. Dopiero kiedy już była sytuacja beznadziejna, krytyczna, wtedy przystąpili do Niego, obudzili Go. Panie, obudź się, wstań, zginiemy zaraz, zrób coś, pomóż nam. Może Ty coś poradzisz na to. Może pomożesz nam wiadrami wylewać wodę z tej łodzi. Zbliża się nasz koniec. Może pomódlmy się, może pomódl się za nas, abyśmy przyjęli śmierć. Panie, ratuj, giniemy. Błagalna modlitwa o ocalenie. Kilka słów, trzy słowa. Giniemy. Jesteś naszym Panem, Ty możesz nas ola, ocalić. Ratuj nas. Jezus, Boży ratownik. Jezus, który chce uratować, ocalić wszystkich, którzy do Niego wołają, błagają, którzy giną z powodu swoich grzechów, ale także którzy są w różnych niebezpieczeństwach tego świata, którzy mogą być również pod silnym wpływem czy atakiem złych duchów i chcą się uwolnić od tego zła. A może po prostu też ktoś jest ciężko chory, umiera, ale prosi Boga jeszcze o dar zdrowia i życia. W wielu krytycznych sytuacjach ludzie wołają do Boga i trzeba właśnie tak uczynić. Często się powtarza trwoga to do Boga, czyli że to pamiętasz tylko o Bogu, kiedy już jest tragicznie. Ale nawet właśnie to, że człowiek już dopiero wtedy pamięta o Bogu, kiedy jest tragicznie, to nie jest takie złe. Oczywiście dobrze jest pamiętać o Bogu i modlić się do Niego w różnych intencjach i każdego dnia, nie tylko raz, ale wiele razy. Pamiętać o Bogu, bo On o nas pamięta. Ale nawet jeżeli w takiej sytuacji dopiero wtedy człowiek się zaczyna modlić, niech się modli. To nie jest nic złego, to jest bardzo dobre, żeby nawet w takiej sytuacji tym bardziej się modlił, bo na przykład z jego duszą jest tragicznie, a umiera fizycznie. Żeby uratować jego duszę, powinien ten człowiek błagać: Boże, ratuj mnie, ginę. Jeszcze trochę i będę w przepaściach piekła. Uratuj mnie, ocal mnie. I Bóg ratuje grzeszników. I wielu e, zostało uratowanych w taki sposób. Błagali w ostatnim momencie swojego życia, może w sekundach, sekundzie. I Pan Bóg ich uratował.
Dlatego dobrze jest tak błagać, modlić się, ale ufając całkowicie Bogu, żeby nie było rozpaczy, żeby nie było zwątpienia. Więc błagali o pomoc właściwą osobę, Jezusa, Syna Bożego, Syna Bożego, który jest człowiekiem. Kiedy więc widzimy, że ktoś ginie, wołajmy, błagajmy za nim. A on im rzekł, czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. Można powiedzieć, że Pan Jezus trochę ich najpierw zgromił, zanim zgromił wichry i jezioro. Potrzebowali tego wstrząsu, takiego, e, takiego dzieła, właśnie takiego zachowania Pana Jezusa, takich słów. Nie obraził ich, powiedział prawdę im i o nich. Boicie się, bo macie małą wiarę. Jesteście wystraszeni, zalęknieni, a przecież jestem z wami. Może nawet łódź utonie, ale nie wy. Ani, ani tym bardziej ja, bo jestem Panem i Bogiem. <clears throat> Czyli przez tą sytuację okazuje się, że oni mają małą wiarę. Może myśleli, że już naprawdę jest wiara ich jest wielka, że są wielcy, bo są z Jezusem, bo widzą, słyszą, co Jezus czyni. Jezus im błogosławi, Jezus jest z nimi, kocha ich. I może wydaje im się właśnie, że nic im się nie stanie, w sensie nie będzie żadnych prób, doświadczeń. Ale okazuje się, że ich wiara jest tak mała. Jest próba, po prostu jest silniejsza burza, są trochę większe fale niż zazwyczaj, są pioruny, gromy. Im się wydaje, że już koniec, bo wiara ich jest mała. Do tej pory wierzyli, ale kiedy jest próba, właściwie ich wiara się jeszcze zamiast powiększać, to się ich zmniejsza. Wierzą w Jezusa, ale są tak bezradni, tak nieudolni w tej swojej postawie. Z jednej strony dobrze, żeby to widzieć. Jestem nieudolny, bezradny wobec spraw burz tego świata. Niewiele mogę uczynić, ale Jezus może mnie ocalić. Ginę, ale On mnie, wiem, że mnie uratuje, bo On jest Panem i Bogiem. Więc może teraz w życiu jest, masz taką sytuację duchowej, życiowej burzy. Wydaje się, że zginiesz, że nikt ciebie nie uratuje, nikt ci nie pomoże, ani nawet Jezus. Jakże się wtedy możemy mylić? Możesz się mylić wtedy i to mylisz się. Przecież Jezus może uratować i uratuje.
Z każdej burzy życiowej, z każdej sytuacji beznadziejnej, bez wyjścia po ludzku, zawsze będzie, jest nadzieja i będzie wyjście. Więc Pan Jezus ich karci, napomina. Wyobraźmy sobie apostołów, tych dwunastu mężczyzn przerażonych, zalęknionych, zmokniętych, e, trzęsących się ze strachu. Łódź jest pełna wody, wylewają tą wodę, chronią się przed silnym wiatrem, żeby nie wpaść e, popchniętym przez poryw wiatru, żeby nie być uderzonym przez piorun. Boją się już teraz wszystkiego. Nikt z nich nie może drugiemu pomóc. Pan Jezus jeszcze ich napomina, zamiast ich po, pocieszyć, tak byśmy mogli powiedzieć od takiej strony ludzkiej, nie bójcie się, przecież jestem właśnie z wami, odwagi, ufajcie, tylko karcenie. Ale potrzebowali tego, żeby właśnie się przebudzić w wierze, żeby ich wiara wzrosła, a nie zmniejszyła się, była wielka. I potem Pan Jezus wstaje, gromi, wichry, jezioro, nastaje głęboka cisza, wszystko się wycisza, łódka spokojnie płynie. Tak jakby nie było w ogóle tej burzy. Zziębnięci jeszcze wylewają wodę wiadrami, która została w łodzi, ale już burzy nie ma, nie ma wichrów, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Są uratowani, ocaleni. Jezus ich wybawił z, nie, z wielkiego nieszczęścia. Jeszcze trochę i by wszyscy zginęli, byłaby śmierć. Ale Jezus życie nie pozwolił na to, bo Jezus jest Panem życia i śmierci. Jezus daje nam życie, Jezus nam je odbiera, bo On jest Panem. On wie, kiedy mamy umrzeć, aby narodzić się dla nieba. Więc wszystkie wichry i burze i fale tego świata nie zaleją Ciebie tak, żebyś zginął, zginęła. Pan pozwala na te próby, czasami bardzo dotkliwe i takie na pograniczu, abyśmy całkowicie Mu zaufali i wierzyli w Niego. I aby wyszły wszystkie też przy okazji nasze słabości, braki, błędy. Bo w takich sytuacjach wychodzi, ile w nas jest niewiary, lęków, że nie ufamy tak naprawdę Bogu. Bo jak jest w miarę wszystko dobrze, to, to łatwo jest wierzyć. Ale kiedy to jest, o czym mówi ta dzisiejsza Ewangelia, są takie straszne burze życiowe, wtedy naprawdę nie jest łatwo wierzyć.
Ale ta wiara wtedy ma swoją cenę, jest wartościowa i heroiczna. Kiedy wierzę Bogu, choćby nawet pozwolił, że zatonę, to ja Mu wierzę i ufam i kocham. Wielu świętych wołał, nawet jeżeli <clears throat> Boże, wrzucisz mnie na same dno piekła, to ja Cię kocham, to ja Ci ufam, to ja będę z Tobą zawsze sercem. Cokolwiek uczynisz, wielbię Ciebie i wychwalam Twoją wolę. Głęboka cisza, ukojenie dla duszy. Najpierw sztorm w duszy, w życiu, a potem cisza. Takie stany emocjonalne, które skrajne, które dzięki bez łaski Bożej człowiek nie jest w stanie w ogóle przejść, wytrzymać. Takie huśtawki emocjonalne, uczuciowe. Potem wiele miesięcy później, kiedy Pan Jezus przecież umiera w strasznych mękach na krzyżu i potem zmartwychwstanie po trzech dniach, więc to też szok duchowy, emocjonalny, uczuciowy. Umarł, a teraz zmartwychwstał. I tak samo, właśnie podobnie, właśnie może nie tak samo, podobnie tutaj burza, a potem cisza. Na pewno oni już też zamilkli, milczeli. Cisza wewnętrzna, zewnętrzna. Może tylko w sercach mówili, jak dobrze, że mamy Jezusa. Ale potem, po tej ciszy, niektórzy gdzieś na boku zaczęli pytać, kiedy Jezus znowu się położył i zasnął sobie. Kimże On jest, że nawet wichry i jezioro są Mu posłuszne? Kto to jest? Z kim płyniemy tak naprawdę? Przecież to nie jest zwykły człowiek. Może to jest Syn Boży? Może to jest On? Może to Bóg, Mesjasz? Przecież nikt nie ma władzy nad wichrami i jeziorem, tylko Bóg może wyciszyć w jednym momencie wichry i jezioro. A więc to jest Bóg? A więc to naprawdę On? Jest tak blisko? On nas ocalił z takiego wielkiego nieszczęścia. Wszystko jest Mu posłuszne. Ludzie, demony, natura, wichry i jezioro. Wszelkie burze są Jemu posłuszne, poddane. Czyni co chce, panuje nad wszystkim. Więc chyba wiemy, kim On jest. Wiemy, bo stworzył te wszystkie siły natury potężne, wielkie i przerażające, a z drugiej strony wycisza je w jednym momencie, bo jest Panem. Nie ma czegoś takiego, że Pan Jezus nie panuje nad burzą, nie panuje nad wichrami, nad falami. Nic nie mogę wam powiedzieć właściwie na ten temat i poradzić i zrobić dla was. Jakby Pan Jezus tak powiedział, no to by, przecież to byłoby w ogóle w oczach ich by wyszło, że, że jest tylko słabym człowiekiem, nikim więcej.
Gdyby coś takiego powiedział. I wyszłoby, że właściwie idą za człowiekiem, a nie za Bogiem. Ale tu się okazuje, że idą za Bogiem i człowiekiem, Synem Bożym. I dobrze, że tak zrobili, że poszli za Nim, że płynęli z Nim. Dlatego, kiedy są burze życiowe w naszym życiu, to zawsze jest Jezus w tej łodzi mojego serca, duszy i życia. <clears throat> On może sobie śpi, ale tak naprawdę On czuwa, panuje nad wszystkim. Wydaje się, że nie reaguje. Wydaje się, że fale Ciebie zatopią, że ludzie Ciebie zniszczą, że demony Cię wykończą. Nieprawda. Jezus na to nie pozwoli, choć pozwoli na próbę, ale wyjdzie z niej zwycięsko. Umocniony, <clears throat> umocniona, jeszcze bardziej wierzący, wierząca, jeszcze bliżej Chrystusa, jeszcze bardziej rozmodlony, rozmodlona i gorliwie miłujący, miłująca Boga. Bo próby są po to, żebyśmy wzrośli duchowo, żebyśmy oddawali Bogu chwałę, ufając Mu, nie wątpiąc ani na chwilę. Bo wszystko Jemu jest posłuszne, więc my też bądźmy posłuszni Panu Jezusowi. Już nie bądźmy bojaźliwi. Bądźmy spokojni, głęboko wyciszeni. I bądźmy ludźmi wielkiej, heroicznej wiary, bo tego oczekuje od nas, od nas Pan i sprawi, że tak będzie.